Witam Was w podcaście, który dziś zabierze Was na Morze Bałtyckie. Morze niewielkie, znajome, spokojne. A jednocześnie morze, które w ciągu zaledwie kilkunastu miesięcy było świadkami dwóch największych morskich tragedii powojennej Europy. Bo zanim świat usłyszał o Estonii, był jeszcze Jan Heweliusz. czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku polski prom osiadł na dnie Bałtyku podczas gwałtownego sztormu. Zginęło pięćdziesiąt sześć osób. I zanim rany po tej katastrofie zdążyły się zabliźnić, zanim rodziny ofiar otrzymały odpowiedzi, Bałtyk zabrał jeszcze więcej. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, około półtora roku później, prom Estonia wypłynął z Tallina w swój ostatni rejs. Za chwilę opowiem Wam historię o statku, który przez lata pływał pod różnymi nazwami. Viking Sally, Silja Star czy Vasa King. O statku, który w ostatnich miesiącach swojego istnienia stał się symbolem odradzającej się Estonii. O nocnej tragedii, która rozegrała się między północą a drugą nad ranem. O błędach, kontrowersjach, teoriach spiskowych, o ludzkiej tragedii i o bohaterstwie. I o ciszy, która do dziś unosi się nad wrakiem, chronionym prawem, lecz wciąż pełnym pytań. Usiądźcie wygodnie, to będzie trudna, ale niezwykle ważna podróż.